Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Amnezji. Z tej strony kłania się wam MrDraco. I co my tutaj ostatnio robiliśmy? Zaraz luknę sobie. Czekajcie, który to był klawisz? Co to ma być? Nie chcę tego. Jak się patrzyło zadania? Dobra, mam tutaj jakieś. Znajdź klucz, który otwiera drzwi do maszynowni. Uruchom silniki, spoko. Z tego co pamiętam, byliśmy już tam na górze. Bo przyznam się wam, że dawno nie nagrywałem. I dobra, dzisiaj chyba musimy udać się tam na dół, tak? No więc, żeby nie przedłużać, już tam idziemy, ale... Czekajcie. Dobra, oliwę mamy pełną. Bo się boję. Jeszcze drzwi zamknięte. No właśnie. Jeżeli coś nas zje, bynajmniej wyskoczy co nawet, to od razu... I znowu nie mam celownika. Kurczę, co się z nim dzieje? Poczekajcie, muszę to sprawdzić w ustawieniach, bo... Efekt też mogę sobie zrobić? Dobra, celownik właśnie jest wyłączony. Dlaczego? Dobra, od razu lepiej będzie. Jakoś krótki opis, nie wiem czemu. I dlaczego wyskoczył mi taki... Dobra, już jest naprawione, spoko. Kurczę, szybciej niech to się ładuje, bo za długo to trwa. Dobra. Spoko. Którym się włączył latareczkę? Czekajcie, F. F? Tak, F. Dobra. Zapalimy sobie światełko. Od razu trochę widniej się zrobiło. I te dźwięki ops. Czekajcie, to był J? Tak. Ta, co ty nie powiesz? Nienaturalna, spoko. Sam się o tym przekonałem. Nic mnie tu nie zje? Nie, tu chyba nic nie ma. O, jest krzesiwo. Czekajcie, sobie tu wskoczę. I tu właśnie widziałem skrzynię. Nie, to nie jest skrzynia. Co za chamy. Tutaj coś jest? Nie wiem, coś dziwnego, ale spoko. Zostawiamy, omijamy dalekim łukiem. Otwieramy sobie drzwi. Co mamy tutaj? To jest dywan? Chyba tak. Beczki mnie chyba nie obchodzą. No przecież wiem, że jak jest ciemność, to nie musicie mi tutaj mówić sam robić na każdym kroku, bo takie rzeczy to ja akurat wiem. O! Krzesiwo kolejne, spoko.
Nic już tutaj nie ma? O, co to jest? Fragment świdra. Coś tam krzyczy. Na pewno chce mnie przestraszyć. O kurde! Tam jest potwór! Jak ja mogłem być taki głupi? O O Jezusie, przepraszam was. Nie chciałem tak bardzo krzyknąć. Już umarłem? Nie idź za daleko. Aha. Potwór nas zjadł. Auć. Od tego krzyku aż gardło mi zabolało. Gdzie się podniosę? Podniosę się tam, gdzie umarłem? Poczekajcie. Fragment świdra spoko. Kurczę. Ten potwór chciał mnie zjeść, on jest bezczelny. Dobra, ej, w kuskach jesteś? Wstawaj właśnie. Oj. <laughs> Ja tam nie chcę iść. Aaaa! O, o! Gaś. Boże. On tam jest? Nie, ja tu zostaję. Odcinek będzie trwał 2 minutki. Bo ja już mam, kurczę. On tam sobie idzie! Niech on sobie stąd idzie, kurczę! Mogę go walnąć beczką? O Boże! Dlaczego on tutaj jest? On powinien zniknąć. Ej, idź sobie, kurde. Idioto. Ja cię słyszę, tak? Jeszcze jakieś kości łamiące się. Czekajcie. Teraz będzie tany tany. Tak, trzeba sobie rozluźnić atmosferę. Boże, on tam mówi. <laughs> Nie chcę go. Ej, słyszycie to, co ja? Dobra, na 3-4 otwieramy drzwi. Ale jak mnie zje... Ops! O Boże! Co za głupia gra. Ej, on mnie tutaj nie zje. Bądźmy dobrej myśli. Ja go widzę, czy go nie widzę? Dobra. Spróbujemy. On tam, widzę go, widzę go. Jak się przyjrzycie, będziecie go widzieli tam, gdzie jest ten celownik. Zapaliłbym wam światełko, ale się boję. Dobra, powiedzmy, że... Ej, przewróciłem się. Podnoś się, kurczę, już ci robię zaraz światełko, tylko... Muszę być pewien, że... Hello! Panie potworze, już się cię nie boję. Postaram się już nie krzyczeć. Już moja psychika wróciła do normy, jest wszystko ok. Potwór zniknął, mam się dobrze.
Cisza. Za bardzo jest tu cicho i już wiem, dlaczego tutaj było tak ciemno. Po prostu chcieli mnie wystraszyć. Ale co tam. Trochę krzyku nikomu nie zaszkodziło. Mam dużo oliwy, spoko, idziemy na dół. Tylko trzeba być ostrożnym, bo te potwory tutaj widzę, że już pojawiają się gdziekolwiek i nikt mnie nie ostrzega przed nimi. Co my tutaj mamy zrobić? Idziemy do drzwi, bo tam jest chyba widno. Jest widno? Nie jest widno. Co my tu mamy? Nie ma potworów? A dlaczego jestem w łuskach właśnie? Ja chcę sobie wziąć krzesiwo. O, i łopatę, mam wreszcie łopatę. Tamtą zgubiliśmy. Aha, tą też. Fragment świdra? Nie chcę tak. Jeszcze coś mi brakuje? Nie wiem, dobra. Tutaj nic nie ma. To sobie stąd idziemy. A tutaj co jest? Aha. Czymś trzeba go ruszyć młotkiem na przykład. Drzwi. Tędy chyba nie wchodziłem. Nie, tutaj mnie nie było. Widzę krzesiwo. Podnoś się. O, i widzę jeszcze jeden fragment świdra. Nie, to jakoś trzeba połączyć chyba. Ręczny świder. To chyba... Nie wiem, czy się mylę, czy mówię prawdę, ale może spróbujemy tym świdrem. Zamknij się, bo się boję. Otworzyć tutaj. Poczekajcie, zgaszę światło. Nie ten klawisz jak zwykle. Będziecie mieli przez chwilę ciemno, ale muszę oszczędzać oliwę, bo się będę bał potem. O, widzicie? Tutaj coś się leje nam. Tylko do czego by to zabrać? Kurczę, nie wiem do czego. Mamy słoik. Po kwasie. Może się nie zepsuje. Już? Częściowo, czyli mam świder? Spoko. Trzeba znaleźć jeszcze jedno coś takiego, ewentualnie dwa. Może będzie w tym pomieszczeniu. O, widzicie, jest. To chyba nie to samo. No. Dobra. Jeszcze nie mogę. Już się leje, spoko. I co to w ogóle będzie? Mieszanka wybuchowa. Oj! Latareczka.
I spoko. My się już nie boimy. Już macie moje słowo, że jak zobaczyłem potwora, na pewno nie będę krzyczał. To tylko gra, to tylko gra, to tylko gra. Okej, tu mnie jeszcze nie było. Co tu jest? Coś tam, coś tam. Dobra.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear.
Zapalimy sobie lampeczkę.
I just want to go home.
A tutaj ona była.
No! Get away from me! Leave me alone!
Coś tam ją trzymało, tylko jeszcze nie wiem co. Ten potwór pewnie co. Słyszę coś. Okej, co my tu mamy? Lampeczka. Dlaczego by nie? Okej, ostrożnie. Jeszcze jedną zapalimy. Widzę drzwi. Spoko, czyli są zepsute. Kamień? Niepotrzebny. Coś tam. Znowu dostaliśmy maila. Ale o, krzesiwo. A co my tu mamy? Części maszynowe. Nie, taka nie drgnie. W ogóle po co mi to dali? Bardzo niestabilna mieszanka. Mogę tym rzucić to jakoś? Nie mogę. Nie stój za blisko miejsca wybuchu? O, patrzcie. A jak mam to odpalić? Tym świdrem? Czekajcie. Nie. Co to jest w ogóle? Jakaś dźwignia śmieszna? Nie. To wiecie co, ja to spróbuję pierdyknąć kamieniem. Wow, uciekaj. Uciekaj, no co ty robisz? Ops, przepraszam. Nie chciałem ci zrobić krzywdy. Włączam latareczkę, bo jest już jej naprawdę bardzo mało. A tutaj nigdzie nie widzę oliwy. A teraz jakby zabrakło jej, to by była po prostu kaplica. Widzę krzesiwo. Nie słyszę potworów, czyli jest ok. Dobra, szybko idziemy tu. Ops, wyłączam latarkę.
Why are you doing this? Get away from me!
Coś tu mi dziewczyna najwyraźniej szarpie, bo słyszeliście sami. Latareczka oczywiście. Tam jest coś dziwnego.
Wow! Co my tu mamy? Dobra, najpierw zwiedzamy tutaj. Szukajcie oliwy. Krzesiwa też mogą być w sumie, ale to mnie nie rajcuje. Coś tu widzę. Czekajcie. O, dobrze, że zagasiłem. Jest oliwa, jesteśmy uratowani. Wskakuj tam. Dobra. Nadal jest jej mało, ale... Poczekajcie. Jest krzesiwo. Tutaj jest skrzynka pusta. Tutaj coś widzę. Kolejna retrospekcja, kurde. Dobra, teraz będziemy sobie siedzieli koło tej świeczki i... Dobra, jednak idziemy dalej. Kurczę, zdaje mi się, czy ja się kręcę tutaj w kółko. O Boże! Dlaczego oni mnie straszą? Gdzie jestem w ogóle? Muchy słyszę. To jest dużo, dużo krwi. Tak, jak zwykle Draco zamiast przemyśleć, wchodzi do jakiegoś pomieszczenia. O! Jakieś kartki i... Dźwignia, coś tam, coś tam. Ops! A ja się boję. O, widzicie, jak sprytnie schowali krzesiwo? Kurczę, melodia jakby zaraz potwór miał wyskoczyć. Dobra, biegniemy. W sumie mam jakieś... O! O Boże! Znowu byśmy na niego skoczyli. Widzieliście go? Tam był potwór! Nie chcę potworów. Panie potworze, idź pan sobie szybciej. Tam widziałem jeszcze po lewej jedne drzwi, tak ja tam wejdę, jak kurczę. To coś mnie będzie chciało zjeść. Właśnie, o tych drzwiach mówiłem. Siemka i narka. Niech on sobie tam idzie, ja się tu schowam. Ha, jestem sprytniejszy od ciebie. Jak widzicie, potworów nie trzeba się bać, chyba że będą chciały was zjeść. To wtedy się ich bójcie. I co teraz przydałoby nam się uciec stąd, tak? Dobra, speed. Nie wiem, gdzie jest ten potwór, ale...
Chyba mnie za bardzo nie goni. Ops. Ops, słyszę go. O Boże! Idź, uciekaj. On mnie chce zjeść. Jeszcze cię boję! Ops, uciekaj, szybko. Do schodów jest... Tyci, biegnij. Widzę was, widzę drzwi. Nie! <coughs> Sorki, ale aż normalnie mi w gardle coś zacisnęło. Oh my god, nie chcę tak. Ciemność cię osłoni. Nie chcę potworów, one są... Tak, i koło drzwi umarłem. Uciekaj. Nie, no i znowu jest to samo. Tak, ale teraz mnie nie dotknąłeś, cwaniaczku. Tak. 3, 2, 1, padam. Nie, idź sobie stąd, nie chcę cię odwracać, nie chcę cię widzieć. Drzwi. Jesteś uratowani, Boże Święty. Uff. Nie wiem, co tu się działo, ale... Mamy klucz do maszynowni, tak a propos? Nie pamiętam. Chyba w poprzednim odcinku zdobyliśmy, tak? I ta melodia nadal taka... Uuu. Jestem prawie umierający i... W sumie mam wszystkie te części. Ledwo żywy Daniel. Wow. Fajnie tak to wygląda na czerwono, ale wiecie co? Resztą misji zadań tutaj zajmiemy się w następnym odcinku, bo jestem po prostu wykończony i... Dwuznacznie to wygląda. Ops, coś mi zjadło? Nie chcę, żeby mi coś jadło. Dobra. Do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się. Pa, pa.